Quite the crew you got here.
They're good men. This place gives them a second chance. Gives us all a second chance. So why'd you leave Boston?
I've been on quite the adventure, little brother.
I reckon it's got something to do with that girl.
It's got everything to do with that little girl.
Well, go on then.
She's immune.
Immune to what? Oh, come on.
I've seen her, I know I've seen her breathe enough spores to take down a dozen men, and nothing. Now, I wouldn't have believed it neither, but I can show you.
All right. I'll bite. Why bring her here?
I was supposed to deliver to the Fireflies. The way I figure they're your boys. You finish the job, you collect the whole damn payment.
I haven't seen a firefly in years.
But you know where they are. Now, I'm not asking for much, I just want some simple gear, enough to set me on my way.
Ty ją zostawić.
What makes you think I'd do this for you?
This isn't for me, Tommy. This is for your damn cause.
My cause is my family now. You ain't talking about some walk in the park here.
Jesus, boy. Have Maria get some of your born-again friends to do it. But I don't...
They got families too.
Tommy, I need this.
You want some gear? Sure. But I ain't taking that girl off your hands.
This is how you gonna repay me, huh?
Repay you?
For all those goddamn years I took care of us.
Took care. That's what you call it? I got nothing but nightmares from those years.
You survived because of me.
It wasn't worth it.
I bring you the cure from mankind, and you wanna play the pissy little brother?
We ain't back in Boston. You lay your hands on me again, it won't end well for you.
The hell is that?
We're under attack.
Pog.
You still remember how to kill, right?
Yeah.
A czemu inny?
Bandit!
Wiesz, jak masz...
Don't let him into the building!
Ty masz laptopa, czy masz...
Motherfucker!
No wychyl łeb. A, to jest mój! No niestety z łuku... Trochę problematycznie strzela. Dobra, weźmy pistolet. Jeśli masz y, Bluetootha, to możesz...
Na spokojnie pada do P S pięć kupić. Znaczy możesz do Xboxa też, bo do Xboxa łatwiej jeszcze są do obsłużenia. Bo jednak to jest Microsoft. Więc większe wsparcie raczej będzie do peceta. W końcu Windows i te sprawy. O! Dobra. Nie kryj się, spokojnie. No trochę rzeczy dali. Świetlika kolejne. Świetlika Oliwiera. Medalion. No wszystkie wyglądają tak samo, więc tam mniejsza o to. Ale fajnie, przynajmniej kolejna znajdźka. Więc raczej bym ci polecał do Xboxa. Jeśli byś kupował no do P S pięć, no to inna sprawa. No, nie masz większego wyboru.
Let's get a move on!
To nie było dobre. Nie wiedziałem, że tutaj są oni, aż tak blisko. Nie chciałem zmieniać broni, chciałem ten reloadować. Zeszel go. Jakim cudem on żyje, jeśli mogę spytać? Z obrzyna dostał z metra.
You guys see anything?
Dobra, chyba wszyscy.
We got him.
Let's get to the bridge.
Dobra, przynajmniej trochę ammo wleci.
Tommy! Bandits! They're breaking into the building!
Can you get out of there?
No, we're trapped.
We're gonna come to you. Just stay.
They're here! Ellie, hide!
Maria.
Jak się wykrzywił. Trochę kark mu się złamał chyba. No niech oni się tam biją. A my sobie pozwiedzajmy. Siekiera. No mam lepszą rzecz. Dobra, snajperkę weźmy.
Cover me! Be careful!
No mówię, możesz y, odpada do Xboxa sobie zobaczyć. Zawsze były polecane do P C-ów, pady od Xboxa.
Tylko że ja nie umiem sterować padem. Znaczy, nie lubię strzelanek na pada. Nienawidzę. A z drugiej strony lubię grać na Playu piątce, bo lubię kolekcjonować gry pudełkowe. A na P C już no tego nie zrobisz zbytnio. Czy kolekcjonować te pudełka możesz, ale no gier z nimi już tak niezbyt. Bo wszystko to będzie zużyty kod, zużyty kod. Gdzie on jest? A tutaj mogę wejść. Dobra, zreloadujmy, ale zmieńmy broń. O, rękę mu oderwałem. G Z.
They're fighting on the bridge! Let's go!
Dobra. Nie mam pojęcia. Znaczy na pewno są. Zawsze możesz kupić od starego jakiegoś Xboxa trzysta sześćdziesiąt czy od One'a. Jakim cudem to nie była głowa? Halo! Niestety amunicji tutaj się nie da robić. Więc z nią jest najgorzej zawsze. Apteczki, granaty i tak dalej, tak, ale no nie. Dlatego najlepiej jest zabijać właśnie tak.
That's all those sons of bitches.
Wszyscy? O. No to pozbierajmy sobie. Do shotguna wleciało sporo. A ten co?
We gotta get to the girl. Right behind you.
Ale podróby zawsze jakieś znajdziesz. Ale tak jak mówię, możesz sobie kupić po prostu do jakiejś starszej konsoli. Najlepiej wtedy do Xboxa jak ze starych. P S pięć, w Playa to jedynie P S pięć. No P S cztery są średnie, do P S trzy też. A tutaj już byłem. Czemu on za mną chodzi? Coraz bliżej będziesz miał Playa piątkę. G G wypy.
No poziom zabijania w tej grze jest fajny. Znaczy ten wygląd. To rozrywanie na przykład, o. Rozczłonkowanie. To wygląda bardzo pięknie, jak samo jak krew. Bardzo dobrze zrobiona. Graficznie. O! To jest ten pistolet? Który on miał? Ojo, ja mam nasłuch. O, Eli. Nie ma go już tu? Nie, jest nadal. Była prosta głowa. Jesus. No teraz to ty mnie zasłaniasz. Tak. Bardzo ładnie jest zrobione rozrywanie w pół. A no właśnie, zapomniałem o istnieniu tego pistoletu. Przetestujmy go, jeszcze ani razu go nie używałem.
Tommy, cover me.
I on ma jednak chyba specjalną amunicję. Niestety ten mnie blokuje. A, to jest Eli i ta. Dobra, to tędy można przejść. Czemu on biega? Dobra, to wyszło. Zabij go! A, to jest jak ten, Digiel. Dobra. Hilnijmy się.
Maria?
That was too damn close.
Coś mam do wymiany?
You okay?
Yeah, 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 I'm fine.
Joel! Oh man, they were coming in from every direction. Then Maria was like, we gotta run. And so we dove over these tables and this huge guy blasted with a shotgun.
Slow down, slow down, slow down. Listen, hey, hey, are you hurt?
And then... No.
God damn it. I need to talk to you.
O, czyli pomogą nam.
Absolutely not. You tell him to go find somebody else.
Maria, I can't have this hanging over my head.
Do you have any idea how many men we lost here today?
Hey, what's that all about?
They're not coming home. I need you.
Does that have anything to do with me?
We'll talk about it later.
Did he tell you where the lab is?
We'll talk about it later.
Yy, nie ma. Znaczy może jest w ustawieniach, ale nie mam ustawione.
Right.
It takes one. One fuck up. One fuck up, and then I turn into one of those widows, okay?
I have to do this. I don't know what else to say.
Fine.
Maria. Maria.
Here we go.
You. If anything, anything at all happens to him, it's on you.
She's thankful, you.
Będziemy mieli towarzysza podróży.
Yeah, I know.
I'll take that girl of yours to the Fireflies. You don't have to worry about it.
It's best this way.
Well, maybe some real good will come of this.
I need to talk to Ellie.
Say again, I didn't hear you.
Co będzie do zrobienia?
Joel!
What, what is it?
That girl of yours, she took one of our horses and rode off.
Damn it. Which way?
Tak się zastanawiałem, czy nie ucieknie.
I just saw her riding on out of here.
Go back inside. Help the others clean the place up.
Okay, be careful out there.
Dobra, pójdziemy sobie zaraz na koniku, ale zobaczmy, czy jest autocelowanie. O, jest wspomaganie celowania. Przyciąga celownik ku celowi w trakcie celowania i nieznacznie zwiększa opór podczas przesuwania celownika, który znajduje się już na wrogu. Czyli mam najłatwiejszy poziom, jeśli dobrze rozumiem. Jeśli chodzi o celowanie. Mm, wybierasz, czy chcesz mieć yy, jakość lepszą, czy płynność gry. Gdzie to jest? Każda gra na P S pięć to ma teraz. O, tryb renderowania, że wyższa liczba klatek, czy wydajność. Liczba klatek jaka ma być, jakość. Jasność, Boże. A to, się, to są już raczej ustawienia stricte tej gry. Przemoc? Uniemożliwia rozczłonkowanie. Halo, to była smutna gra bez tego. Dobranoc, Fafik. Miłej nocy w takim razie. Przejebane by było bez przemocy grać w tą grę. Mówię, rozczłonkowania by nie było. Ale głównie to jest właśnie wierność odtwarzania obrazu albo wydajność. Ale ja zawsze wolę grać w tym. W wierności. W te cztery K. Zawsze wolę mieć tą ciut lepszą grafikę
There. See the tracks?
niż wydajność. Dlatego przydałby mi się lepszy komp. Bo większość gier już nawet nowych nie mogę grać. Nawet nie tyle, że nie mogę grać w dobrych ustawieniach, tylko dosłownie nie mogę grać. Teraz zobaczyłem ustawienia, no, wymagania Hellblade'a dwójki, no to nie będę mógł niestety w niego zagrać. Chyba że wyjdzie na P S pięć.
She couldn't have gotten far. We'll find her, don't worry.
Stubborn kid.
She usually pull these stunts.
Nothing like this. I don't know what's going on.
P C. Nie miałem nigdy laptopa, więc nie mam większego porównania. Znaczy nie, że nie grałem, to raczej zawsze na P C gram.
No, she didn't go down this way.
Do laptopa bym nie umiał się przyzwyczaić do tej klawiatury. Zawsze bym musiał i tak mieć kupioną klawiaturę i podłączoną.
Horse tracks. She went into these woods. Come on.
Ale będę chciał sobie zapewnić też laptopa w przyszłości. Do stricte na przykład odpalania właśnie live'ów. Że będę miał yy, laptopa na odpalanie live'ów, a na kompie będę grać w gry. Żeby nie obciążać dodatkowo komputera. I przy okazji będę miał sobie, nie wiem, do renderowania filmów czy czegoś. Żeby znowu nie obciążać kompa podwójnie. Ale to w dalekiej, dalekiej, dalekiej przyszłości raczej. Jeśli nadal będę żyć albo będę streamować. To może się sprawi. Tu raczej żadnych znajdziek nie będzie.
There. More tracks.
Okay, good.
Wyjechała sobie tutaj? Jest tu jakaś iście dalej. Tam gdzieś poszła. A co tu będzie? Jeśli cokolwiek będzie. Może i tak. Ale wiesz, w tym aktualnym na przykład momencie zżeranie mi przy samym streamowaniu, tylko że ja mam na kartę graficzną ustawione streamowanie. Ale jak miałem na procesor, to miałem czterdzieści procent obciążenia, a do tego jak jeszcze nagrywasz. A jeszcze nagrywałem tylko w dwa K. Kiedyś chciałem w cztery K nagrywać i nagrywałem, ale za bardzo się ścinał komputer cały. Jak w cztery K próbowałem nagrywać. Gdzie dalej? A, tu.
Whoa, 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 whoa! I got your back. How many do you see?
Too goddamn many.
I'll cover you.
Kuźwa.
Jakiego rodzaju współpracy mi powiedz, to ci powiem. Kuźwa no. Albo jeden nie chce wychylić, albo drugi nie chce wychylić. O. Choć właściwie tym wystarczy chyba w ciało trafić, nie muszę w głowę celować. Ale akurat wychodzi mi ładnie w głowę. A, tam jest on. Ty, zajebista jest ta broń. Nie ma aż takiego y, ruszania się celownika. A jeszcze mogę zmniejszyć całkowicie do zera. Ale nawet bez tego, no to jak widać. Jezu. Dobra, rypać go. Nie, nie rypać go.
Cover me, I'm moving up!
Słyszałem plecy z jakiegoś powodu. No ja mam... Zapominam o tym. Dwóch tu jest. A jest! Plecy! O! Dobra, zmieńmy sobie na to, bo do tego mi wleciało sporo ammo teraz. Pogadamy sobie zaraz, ale daj mi na początku ich powybijać. O, kolejne ammo. Albo nie, woda. Pierwszy raz mi woda wleciała z wroga.
Behind the fence!
Dobra, wysadźmy go. O, nie żyje. To wszyscy? Nie chcę tracić kolejnych hapeków. Ale raczej wszyscy. O, batonik. Dobra, zbierzmy dropy. Bo chyba nikogo już tu nie ma.
Son of a bitch!
Albo jest ktoś. A, to jest ten! Myślałem, że on umarł. Dobra, zobaczmy, czy nie pozostawał coś. No nie mam głównego kanału już od bardzo dawna.
Come on, back to the horses.
Od dwóch miesięcy? Półtora? Półtorej? Dobra, konik wrócił, ale na razie pozbadajmy wszystko. Kolejne ammo do tego, do pistoletu. Do tego kolejne. No do tego sporo, do obrzyna. Wlatuje. Trzeba było głównie obrzyna używać. Chwilę. Tak, zgłoszenia Nostale'a.
Mm, niespecjalnie. Teraz jakiś czas temu mi odpisał, że jeśli nie zgłosi tego do sądu, czy coś, ta osoba, która zgłosiła prawa autorskie, to w ciągu około dziesięciu dni roboczych powinien mi się usunąć to prawo autorskie. Jedno przynajmniej. Czyli teoretycznie powinienem odzyskać kanał. Teoretycznie. No tylko pytanie, czy faktycznie to będzie dziesięć dni roboczych, bo... Bo to YouTube. Ostatnio wysłałem im zgłoszenie, to nie odpisali mi po trzech czy czterech tygodniach na nie. Wysłałem potem dosłownie kopiuj wklej jeden do jednego to samo. Teraz i teraz przyszła mi odpowiedź. Dosłownie po jednym czy dwóch dniach wtedy. O tym. Ale zobaczymy, jak to będzie. Ale nadal nie, z YouTube'a nie zarobię aż tyle. Jedynym moim zarobkiem z YouTube'a jest mój moderator. <laughs> Właściwie. Ten, ten, ten cudny moderator, który nie wiem, czy jest na tym live'ie jeszcze. Czy poszedł w cholerę. Czyli przez yy, wsparcie na YouTubie. No, ten wiesz, yy, coś jak subskrypcja na Twitchu. Bo tak miałem wtedy na YouTubie z reklam. Żeby wypłacić jedną wypłatę, to musisz mieć trzysta złotych zarobione. A z reklam trzysta złotych to było około trzydziestu miesięcy. No prawie trzy lata. Ja więcej wydaję na filmy w półtora miesiąca. Tak, wiem, wiem, że mam wejść na kunika. Czemu Gameforge? A no widzisz. I tak więcej wydawa-, wydaję na YouTube'a. Znaczy wydawałem na YouTube'a niż zarabiałem z niego. Montowanie odcinka powiedzmy, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt złotych. Miniaturka do odcinka piętnaście złotych.
Tracks keep going this way.
No i masz pięćdziesiąt złotych za odcinek, czy coś.
Let's hope they didn't get to her. Get on.
Czy sześćdziesiąt. W zależności jaki odcinek. A no. Znaczy wiesz, jakby zgłosił gama, kanał Gameforge, no to Gameforge bez problemu by się wy... wy... bronił. Po pierwsze, bo mają prawników. Jak ja bym miał prawnika, to też bym, to by mogło inaczej wyglądać. Ale nie stać mnie na prawie nic, a co dopiero już na takie wydatki. Więc no zobaczymy, czy zejdą mi prawa autorskie, jak tak, no to miło. Tym bardziej, że brakowało mi trzy złote do wypłaty hajsu z, z YouTube'a. Dosłownie trzy złote i bym miał te trzysta złotych. Więc to podwójnie sad, bo no dwieście pięćdziesiąt złotych strat, dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych poszło. Znaczy, nie szkoda byłoby mi z tych z reklam pieniędzy, co bardziej tego właśnie, co ze wsparcia było. Że C S X wydał powiedzmy Mm, dwieście pięćdziesiąt złotych na to. Czy trzysta. I poszło to w cholerę. Całkowicie. Albo to, że pobiera mi YouTube Premium nadal z kanału, który nie istnieje. Pobrało mi ostatnio kolejne trzydzieści złotych, no te dwadzieścia siedem złotych, za YouTube'a Premium na kanale, na który nawet nie mogę się zalogować i anulować tej usługi. A wcześniej pobrało mi tydzień przed banem. Przed zawieszeniem konta. Więc no fajnie. No, nie z gotowcami do odwołania, tylko z... Gameforge wysyła nie z gotowcami do odwołania, tylko z potwierdzeniem, że mogę nagrywać tę grę. Ja mam to. Zgłoszenie. Nie pokażę go, bo no, są prywatne tam dane, ale no mam. No niestety nic się z tym nie poradzi, Fadzior. Jakbym był większym kanałem, nie wiem ile, czy milion, czy sto tysięcy subskrypcji trzeba mieć, to wiem, że masz wtedy własnego pracownika na YouTube, z YouTube'a. W sensie masz y, kontakt do supporta. Prywatny kontakt, że jak to nazwę.
Come on. Look, the ranch.
O! Jest konik.
That's our horse. She's gotta be there.
No to podgajmy sobie z Ellie tym razem. A nie z YouTube'em.
Area looks clear.
Dobra. Bo zagadałem się o tym YouTubie.
Be careful.
Nadal mam dużo więcej z tych, mówię, kampanii, które właśnie chwilę temu pokazywałem tabelkę, niż z YouTube'a i Twitcha razem wziętych. Cześć, prosiak! Ile mam subów na YouTubie? No, aktualnie zero. Znaczy nie, właściwie mam dziewięćdziesiąt cztery na Let's Play Hintmonie. Bo na szczęście Let's Play Hintmon nadal istnieje.
Ellie?
Dobrze, że to zrobiłem, że rozdzieliłem kanał na gamingowy i na...
Ellie!
W sensie z gier single player.
Christ.
To wygląda jak grzyb.
I'll keep an eye out. Reckon you guys need to have a chat.
Yy, I rozdzieliłem na właśnie no-sale'owy, no główny kanał i kanał Let's Play Hintmon, na którym są właśnie single playerówki. Bo gdyby nie to, no to papa półtora tysiąca filmów. A tak straciłem zaledwie trzysta pięćdziesiąt czy czterysta filmów. Czyli no-sale'a, C S A, wszystko inne. Znaczy tylko albo aż. Ale nadal na Let's Play Hintmonie mam ponad tysiąc sto odcinków. Dla mnie to by było najbardziej szkoda stracić. O, kolejny świetlik. Może kiedyś wrócą. Brent Pino. trzysta siedemnaście.
Może coś jeszcze tutaj wpadnie? Poza tą znajdźką. Szczurek. W tym pierwszym mieście jedli szczurki. Tutaj nie chcą ich łapać coś. Ona jest u góry, nie? O, cukier. Kill to nie. Ile ammo do tego, halo? Tam wtedy było, tu było. Hmm. Stwórzmy apteczkę. A, mam trzy na trzy. I to stwórzmy sobie. Ej, dobra. I to całe aż wleciało jedno. Ale muszę sobie dalej ulepszyć ten pistolet. Chociaż tamten też jest spoko. Ten z celownikiem. Przez to rozchwianie.